Ula, nie masz mnie za co przepraszać.
Mam. Niepotrzebnie na ciebie naskoczyłam.
Nie, Ula, przestań. Mieliśmy umowę, ja ją zerwałem, to tak naprawdę ja powinienem przepraszać.
Nie, Marek. Załatwiłeś mi te targi. To naprawdę mi pomogło.
No tak, ale powiedziałeś, że poradzisz sobie ze wszystkim sama i ja powinienem był to uszanować, proste.
No tak, ale z czymś takim to raczej bym sobie nie poradziła. Ech. Dlatego dziękuję.
Nie ma za co, po prostu wykorzystałem kilka starych kontaktów.
Gdybym wiedziała wcześniej, to... Przepraszam.
Nie, Ula, zróbmy tak, przestajmy się za wszystko przepraszać i za wszystko sobie dziękować, zgoda? Dobrze, czyli ochrona mnie nie wyrzuci, tak? Wystarczy, że powiem, że mam pozwolenie od pani prezes na wizyty w biurze, tak?
Marek.
No wiesz, że żartowałem. Zresztą i tak nie mam pomysłów, jak mogę ci pomóc.
No to możesz wpadać i bez tego. Po prostu mnie uprzedzaj, dobrze?
Dobrze. Ale jak będę potrzebny, to dawaj znać, okej?
No to załóżmy, że dalej będę sobie dawać radę sama.
Jasne.
Jeszcze raz dziękuję. Będę lecieć.
Dobrze, no nie wiem, podwieźć cię może gdzieś.
Nie, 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 nie dam sobie radę sama. Mm. Cześć.
Do zobaczenia. Cześć.